Siema, znowu są lucky bloki. Szybko coś dobrego. O, następna taka sama potka. Na pewno się przyda. Dwie takie same potki. Most. Super. Czy tu ktoś jest, żeby mógł go szybko z ziemniaka? Jest. Ktoś tu. No i wybuchło już. Ło. Szybko tu. Ledwo. Ledwo się uda. Ło! Co jest? Udało mi się? O nie, ktoś tu jest jeszcze. Jeszcze jedna osoba tu jest. Poza mną. Szybko, jest tu ten dobry lucky block. Czemu go tu nie ma? Szybko, dopóki mnie nie widzi. Nie widzi mnie. Szybko coś dobrego. Coś dobrego. Ryba. To jest dobre. Yy. Normalny dzień. Smok tylko przelatuje mi przed twarzą. A ja walczę z zombie rybą. Super. Co teraz? No, daj coś dobrego. Dobrze, że nie stałem obok tego. Jest. No nie, mój lucky block się zmienił w piach. Mhm, ktoś tu jeszcze jednak jest. Ło, prawie bym spadł. A jakbym spadł, to by było źle. Szkoda, że nie mam dwóch ryb. Teraz by się druga przydała. Zjeść swoją najsilniejszą broń? Czy nie? Dobre pytanie. E, ty mi stąd idź. Ciebie nie potrzebuję tutaj.
Ty też. Ryba nie zadziałała, mogłem ją zjeść. Zjadłem rybę, ale nie mam ani czasu, ani ryby. No nie. Po co mi wędka? No to to jeszcze się przyda. Patykowy rozwalacz wysp. O, aż myślałem, że slime. Nadal nie slime. Mm. Po co mi dwa konie? E, po co mi płyta? Tam się nic nie stało z tyłu. O, zaraz znowu się odnowią lucky blocki. Szybko coś dobrego, no daj, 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 daj. Broń. O, dwa wybuchowe łuki. Przydadzą się. Bo szybko się niszczą. Tak. No. Hmm. Nikt tu nie idzie. O, został jeszcze jeden lucky block tam gdzieś. Nie, tego, tego nie potrzebuję. Fireball, czyli wybuch. Wybuch. I T N T, czyli wybuch. Wybuchowy zestaw. I by mnie smok strącił. Do przepaści. O, dzięki, smok. Pomógł mi. I nie chcę wiedzieć, co tu się stało. O nie, pomyliłem! Pomyliłem! Zła broń! Mario! Moc Mario! Łap! Tak chcesz? O! Nie! No nie, znowu! Przydałby się ten bedrock. Nie wiem, co ja robię tak wysoko, ale wiem jedno. Mam rybę. Nie, to wybuch. Nie, nie, nie. Wybuchaj gdzie indziej.
Wszystko wybucha, no. Nie chcę muzyki. Ani świ... Ciekawe, gdzie wylądowały te świnie. Nie. Bez muzyki. Nie chcę żadnej muzyki. Ukradł mi Lucky Blocka. Ukradł mi skrzynię z Lucky Blockami, ale mam Lucky Blocka jego. O! Podwójny skok. Czyli teraz moja ryba jest bezużyteczna. Super. Gdzie on jest? On nie spadł. No właśnie, bezużyteczna teraz jest ta moja ryba. No, jednak tam jest chyba. Czy to nie on? No, i tak się pozbyła owcy. Nigdy nie można ufać owcy. Nigdy. Idź mi! Mm, na dół? No daj coś dobrego. Czy to jest... Co tu się... Jeszcze lepiej. Nie ma kto slime. Przydałoby się stąd jakoś uciec. A ty mi stąd lecisz. Lecisz stąd. Mówię, że leci. Co tu się dzieje? To jest atak zombie kontra zombie. O, ledwo, ledwo. Ledwo. Nie, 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 nie. Ryba, ryba, pomóż, ryba, pomóż, ryba, ryba. Dobra, jest knockback. Jest cegła. I jest marchewka.
<clears throat> Mm. Tak. E, tam nie idę, tam wolę, nie? Już nie chcę więcej slime'ów widzieć. <clears throat> Slimy są najgorsze. Wszystko serio ukradł? Musiał wszystko ukraść? A zaraz mu z tego... Tak, ty mnie nie widzisz. No. Ha. Ha. Hmm. Nie udało się. E, a ty, ty stąd idź. Ty idź. Więcej ich? Więcej ich się nie dało? Nie. Nie. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, bardzo, bardzo, bardzo źle. Gdzie on jest? Nikt mnie tu nie widzi. No nie, puste. Y. <clears throat> Hmm. Może coś dobrego będzie. Szybkie buty z odpornością na to, no. Ale wełny. Ta, tam jest lider. Już po mnie. O! Pierwszy raz mi to mięso chyba pomogło. E. E. A, najpierw się teleportowałem do kogoś, a później się z nim zamieniłem miejscami. Z tą samą... Czemu on ucieka przede mną? Czemu te buty szybkie? Jeszcze miecz, który daje mi szybkość i nie pomaga. Ten Wither jest zły. Najgorsze jest to, że muszę pokonać tego Withera bez łuku. Może mnie nie zauważy? Może? Nie. Tak. Nie. Ja się tu schowam na chwilę, bo z Witherem jeszcze nie chcę walczyć. Na shifcie. Słuchaj.
Co? To. Tu. Tak. Nie, on mnie widzi. On, on wie, on wie. Bo tu chyba nie wyjdzie. A, ale on wejdzie. On już wejdzie. On to już... Nie, nie, jest, jest. Miecz mu pękł. Nie. Ech. Jednak się nie udało.